Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pack and Play na tym kanale. No i człowiek, na którego wszyscy bardzo czekali, czyli Flash.
Dzień dobry.
Ja powiem szczerze, że troszkę się obawiam tego pojedynku, bo wydamy dość sporo na te paczki, bo otworzymy aż dwie w tym odcinku. Będzie to paczka za 85 tysięcy, specjalna, w której mamy gwarantowanego zawodnika 84 i wyżej. Tutaj jest fajne to, że mamy prawie 40% na to, że będzie zawodnik specjalny RTTK, więc to jest naprawdę mega spoko, a do tego jako uzupełnienie paczka za 35 tysięcy końców. Nasze ligi weekendowe troszkę się rozjechały, bo tak, ja zrobiłem bilans 10-10, ty zrobiłeś 16-4, tak?
15-5 zrobiłem.
15-5, czyli w tym przypadku 5 winów więcej. Obawiam się, że zostanę totalnie styrany w tym meczu, ale
Ale, ty, nie ma tutaj wkładania takiej presji, bo ty wkładasz teraz na mnie bezpośrednio presję, że ja jestem faworytem, więc nie. A dwa, wyszedł patch dzisiaj i nie chciałbym się zdenerwować, że moje fałszyki zostały znerfione.
sugeruję, że tutaj Mind Games zaczynam rozgrywać już od samego początku.
Tak.
<laughs> No dobra.
A, bo to, no.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest STS, czyli legalny polski bukmacher z najlepszymi bonusami na rynku, który ma naprawdę imponującą ofertę powitalną. W skrócie tylko powiem, że wykorzystując kod DEV macie dostęp nawet do 1560 zł na start. Tak dosłownie streszczając te wszystkie trzy bonusy, bo dokładnie tyle ich jest, przy pierwszych trzech wpłatach możecie otrzymać nawet do 1500 zł. Ponadto jest coś takiego jak bezpieczny zakład do 100 zł, czyli w tym przypadku ustawiasz na przykład stówkę na wygraną Barcelony z Realem Madryt. Jeśli Barcelona wygra, no to pieniążki są twoje, czyli w tym przypadku 250 zł trafia do twojej kieszeni. Jeśli jednak by się nie udało, no to wtedy pieniążki wracają na twoje konto. No i teraz całkowita nowość, czyli coś takiego jak zadania. Po wykonaniu konkretnych zadań otrzymacie 60 zł na wasze konto w STS-ie. Na stronie STS-u macie dostęp właśnie do takich lig jak Bundesliga, La Liga, Serie A oraz Ligue 1. Wszystko to dostępne dla użytkowników STS-u w ich telewizji, jaką jest STS TV. Możecie sobie obstawić meczyk i przy okazji obejrzeć sobie to spotkanie, które sekundę temu wytypowaliście. Więcej informacji o wszystkich promocjach oraz bonusach znajdziecie na stronie sts.pl. Przypominam o kodzie DEV, który jest dostępny przy rejestracji na stronie, lub po prostu kliknijcie w link, który jest podany na dole oraz w przypiętym komentarzu. Obstawianie jest dla osób pełnoletnich. Ja w sumie mogę jak najbardziej rozpocząć. Otworzymy paczkę za 35 na start i jestem mega ciekawy.
Naraz otwieramy wszyscy? W sensie w tym samym momencie?
Wszyscy we dwóch tak otwieramy na start. Ja w tym przypadku oczywiście jadę za końcy. Jak będziesz gotowy, to powiedz. Zobaczymy, co ciekawego.
Ej, czekaj, ja w ogóle nie dałem światła. Ej, czekaj chwilę. Jest za sekundę. No, dobra, teraz. Bo tak trochę ciemnawo było, ale to tylko początek.
Co? Ready?
No, ready. No, 3, 4.
Tu jest gwarant 82+.
Poszło mi u mnie.
No, poszło, dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co ciekawego będzie.
O!
Okej.
Czekaj, co to jest? Oj nie, to jest pewnie...
Dobra,
O, no! Ale mówimy co, czy nie mówimy?
mam bramka.
Nie mówimy.
Nie mówisz, nie mówisz, nie mówisz.
Okej, no.
Mam bramkarza, więc jest spoko. Tutaj przede wszystkim jakby, nie wiem, czy aż tak dużo grałeś pack and play, ale w tym przypadku
Oj, oj, oj!
Agatka.
Ale to znaczy...
No nie, no to chodzi, no nie, to nie mogę ci, dobra, to zaraz ci potem ci zobaczysz zresztą.
Mam gold paczkę do tego, do tworzenia. Mam bramkarza, to jest mega ważne, jeśli chodzi o te wyzwanie, bo bardzo często jest tak, że bramkarza nie trafiasz po prostu, nie?
A, i te karty, które są duplikatami, zamieniamy, nie? Żeby były najnowsze.
Tak, karty, które są duplikatami, musisz podmienić tak, żeby ci się po prostu wyświetlały jako pierwsze, nie? Jako najnowsze. Liczę na tą za 85 tysięcy, bo tam, kurde, karta specjalna byłaby.
Draft token! Człowieku, draft tokenem się powinieneś jarać, a nie jakimiś plackami.
Draft, <laughs> no draft token.
To jest najrzadszy item.
Akurat na stary, na tego, na draft wojenny będzie.
<laughs> Poszło.
<laughs> Poszło, poszło też.
Come on baby, come on baby, come on baby!
Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Nie, no to jest żart. To jest żart, to nawet nie jest zabawne. O, a nie, bo to jest Team of... Przecież te group stage to są skamem, one są z wypożyczenia.
No i tutaj Flash ma rację. Powstało masę postów na Reddicie odnośnie tej paczki, bo jej opis oraz procent trafialności danych kart znacząco wprowadza graczy w błąd. Bo sugeruje, że masz 39% szans na trafienie karty RTTK. Niestety EA zapomniał wspomnieć, że ten RTTK będzie wypożyczony. Ale tutaj masz też gwarant karty wypożyczenia, takiej właśnie jak u mnie wpadła.
Jaki syf dostałem.
Nie, to totalny trash pack, jeśli ma być szczery, no. Totalny trash pack. No, totalnie. U mnie jest jeszcze złota paczka, bo miałem wcześniej gratis, więc ją otworzę też przy okazji. <laughs> Dobra, nie było tematu.
Jaki ja mam syf? To jest niemożliwe. Ale jeśli chodzi o skład... No bramkarza mam, no.
Bo w sumie ja tego Simona mam. Kminie na to, czy żeby delikatnie podnieść rangi tego po prostu pojedynku. Czy ja po prostu tego wymiennego Simona nie wrzucę do składu?
Powiem ci, bywało lepiej. O kurde, jaki mam jakiś gościa, który ma 5 na 5. Ale no na ławie jest.
A ile masz zgrania?
17.
Ile masz lat? Dobra, ja w sumie robię jedną zmianę na początku. Mam taki oto składzik. Postanowiłem podmienić Simona na jego wersję specjalną.
I wysłałeś... A nie, dobra, aha, wysłałeś.
Zdjęcie ci mogę wysłać. Mam 17 zgrania, bo cię to interesowało przed chwilą, więc...
Ale nie, no my musimy my możemy sobie pokazać w meczu.
A, naprawili to.
Teraz ten skład się jakby pojawia, wiesz, przed meczem.
Taka w sumie najlepsza karta ze wszystkich to jest na ławeczce. Dobra, jak to wygląda? Pokaż ocenkę tych pozycji. Kurde, no jestem mega ciekawy, jak ta jedenastka wygląda. Zobaczymy teraz. Dobra, Neto, Vertonghen, Tapsoba, Musia...
U, Martinez. Kurde, dobry! Co ty masz za team? Co ty Premier League żeś zrobił? Ja tylko mam taki syf! Jakiś Bundesligę, kurde.
No ale ten Musiala podobno jest mega solidny i on się chyba pod explosive łapie ogólnie na swojej base karcie. No i przypominam, kod DEV gwarantuje wam te 3 bonusy na start. Ale dużo wygodniej jest kliknąć w link w przypiętym komentarzu. Mnie naprawdę korci to, żeby postawić na Roberta Lewandowskiego, bo jest naprawdę w wybitnej formie, a kursik na jego bramkę jest dość spory.
Aj, prawie.
Ej, tutaj chyba fałszyk by bardziej siadł, nie?
No wiem, ale miało być, wiesz, punkty za styl muszą być. Let's go night. We're going timber! A bo tak się ten gościu nazywa ogólnie.
Aj, już!
Wow!
Wyniu, ale ja siądzie na chwilę L2. Tutaj ciasteczko, poczekaj, bo tu fałszyka trzeba znaleźć.
<laughs>
O, ja szukam, szukam tego fałszyka. I Thomas Müller!
Ej, ale to jest Ta piłka leci godzinę, stary, on nie jest w stanie tego bronić.
Człowiek, to jest piękne, to jest dzieło sztuki. Thorgan Hazard! Jej!
<laughs> Jaki ostrzał, ty, co to jest?
Aj! Fałszem z lewej strony, kur...
Ej, mam wrażenie, stary, że jakby tutaj było troszkę więcej zgrania i troszkę lepsi zawodnicy, to wygrywałbyś ze 2-0 już lekko.
Oj, czekaj, nie, oj, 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 oj. Nie, on jest lewonożny, nie?
Nie, nie, nie.
On jest lewonożny. Thorgan? Nie, no żartuję. Chyba że Thomas. Aj. To jest najważniejsze, tu jest mieć lewego na lewej i prawego na prawej.
Tak?
Spalony.
Nic nie ma. <laughs> Bo strzelać, stary, godzinami, jak można jedną akcję zrobić.
9 na 10 razy to jest spalony, nie? To nigdy tak nie wychodzi, że jest sam na sam.
Kulusevski, ale tutaj ten Joker, którego wpuściłem z ławki, piękna zmiana. Ej, przy tym da się jakoś bronić, czy nie?
Panowie.
Czy jak to wygląda?
No jak dobrze siądzie, to nie ma szans.
Dobra. Dobrze! Prościutko w mordę. Poświęcenie.
No. No ja, to była bramka już, nie? To leciało na bramkę. No. To nie z tej strony, to nie z tej strony.
<laughs>
Ale dobra, już się uczysz. Człowiek, to jest kwintesencja FIFA 23. Oj. Jaj, Müller się już składał godzinę, Jezu.
Dobrze! Ja kur... Piękna interwencja! Nie, ej, ale to z tej pozycji niemożliwe, że to siądzie.
Co to było?
No nie ma opcji, jak to się dokręci aż tak bardzo? To musiałbyś chłopie jakiś Messi strzelać chyba.
Człowiek,
A nie jakimś ogórkiem.
nigdy człowieku nie lekceważ fałszyka.
<laughs>
Nie! Nie! Jaki fart! Nie! To jest niemożliwe, jak oni to blokują!
Próba fałsza po raz milionowy dzisiaj. <laughs>
Jej, jej, no nie, no kurde.
Kurwa, chyba zrobię licznik tego, ile ty razy z fałsza strzeliłeś dzisiaj. Ej, tak na dobrą sprawę, ja stary zrobiłem tylko jeden wypad na twoją połowę i ten jeden wypad to była właśnie bramka. Expected na twoją korzyść? <laughs> 13 strzałów. <laughs> Chłopca tam na...
No bo te placki są beznadziejne, nie?
Chłopca tam wzięła na obie po tym, po bramce. Nie!
Z dabem jeszcze, zdabował to!
Jest! <laughs>
Oni dabują, jak gdzieś się fałsz siądzie, to dabują, nie? On raboną strzelił, on raboną strzelił.
Aaaa! Co ty... Nie, nie.
On raboną strzelił, na 100% strzelił raboną.
Co ty... Ja na pewno dobrze strzelam?
Widziałem to.
Oddałem dwa strzały z tego, z fałsza. Pierwszy to był Dapa, drugi Rabona.
No i się...
Nie.
Nie, no to jest niemożliwe, jakie to są boty, nie?
Nie, k***a, poszedłem!
No już nie mogłem z fałsza strzelać piłki meczu.
Ale ja już założyłem, chłopie, że ty na pewno będziesz z fałsza pizgał. Więc ja dlatego tam leciałem od razu wślizgiem.
Nie no, z czemu to wywnioskowałeś? Z jakiego wzoru? Pewnie nie przez to, że walnąłem.
15 strzałów z fałsza sekundę wcześniej, nie? Oj.
Nie wiem, kto to jest, ale wiem, że potrafi! Timber 2-1! Prawy obrońca ma 0 zgrania z Holandii, to jest to! To jest FIFA 23. Mua! Ach, zobaczmy powtórkę, bo ja nie mogę się doczekać, aby zobaczyć! Nie da się uchronić z fałsza do 100%.
Ej, ta piłka stary.
Ona leci i płacze, nie?
<laughs> 40!
47 strzał! <laughs> Ale ukąsił!
Ja
Co ty się chcesz kręcić w FIFA 23, człowieku? Tutaj trzeba na L2 strzelać, a nie kręcić.
Nie!
Popełniłeś błąd!
Nie!
Popełniłeś błąd, którego nie powinieneś być w stanie popełnić!
Okej, ja rozumiem, że to powinno siadać, ale chłopie, trafiasz na chłopa, który ma to wymasterowane.
Przejdź na ciemną stronę mocy, już! Odpuść! Dołącz do nas!
Ale stary, chodzi mi o to, że jak trafisz na ziomka, który jest taki, wiesz, hyper sweatem,
Dołącz do nas! Co za zje... <laughs> się zgubi.
to się nie da przed tym bronić.
Dlatego musisz dołączyć i fałszować razem z nami.
Ja jeszcze ani jednej bramki bez SL2 nie strzeliłem. Przysięgam ci, ani jednej. A zagrałem, chłopie, z 70 spotkań.
No to chwalisz się czy żalisz, człowieku, no?
No nie wiem właśnie, czy się chwali, czy żale.
No tak, oni są wylani na to.
Dobra, no nic, to przepalam ten skład, widzicie to właśnie teraz. Bardzo dziękuję, Fleszyk, za wzięcie udziału w tym odcinku. Dzięki za lekcję tego, jak się powinno grać FIFA 23. Ewidentnie robię to źle, zauważyłem.
Jest, nie spaczowali po update'cie, jest.
Wpadnę na jakieś korepetycje odnośnie tego, jak się powinno strzelać z fałsza, bo stary, no nie potrafię ewidentnie robić tego w dobry sposób. No.